To już 26. edycja obozu dziennikarskiego Potęga Prasy. Tworzymy radio, telewizję oraz gazetę. Na początku turnusu wybraliśmy zespół redakcyjny, który nadzoruje naszą pracę. Naczelną w tym roku została Ania.
Artykułów no trochę napływa. Jest ich tutaj. Tu są wszystkie po korekcie. Jest bardzo dużo już w trakcie, które ludzie piszą. Są bardzo ciekawe tematy. Myślę, że czytelnikom się również spodoba. W środę będzie wysłana do druku.
Uczestnicy realizują się w tematach, które są im najbliższe.
Pisałem o piłce nożnej, o klubie tutejszym w gazecie naszej.
Każdy ma tu swoją rolę. Właśnie co do zespołu, to obiło mi się o uszy, że pani mieszka w pokoju numer 9 wraz z redaktorkami. Jak pani wspiera?
Tak, zgadza się, mieszkam z tymi dwoma paniami. No, wspieram je głównie mentalnie. Staram się nie przeszkadzać, jak sprawdzają, korektują pracę, czy no, też pozwalam im się w spokoju wyspać.
A makieta pomoże pani?
Oczywiście, że pomogę. Myślę, że tutaj będzie przydatna moja pomoc, bo taki umysł matematyczny przy rozrządzaniu wszystkiego będzie.
Całości przygląda się pan Ryszard, zawodowy dziennikarz z ponad 50-letnim stażem.
Młodzież trochę popracowała, bardzo fajne są teksty, niektóre ciekawe. Uważam, że jak na początek to są bardzo dobre teksty. Powinno być sporo materiałów, przynajmniej ze 20-25. Na razie mamy około 10, ale myślę, że dzisiaj jeszcze dojdzie trochę tekstu. Z tych tematów, które dotąd widziałem, to mi się podobał materiał o sporcie Janka. Fajny był materialik. No i o zwierzętach na wakacjach. Jak to jest, jak się jedzie z pieskiem na urlop, nad morze, co należy temu naszemu przyjacielowi zapewnić, jak się z nim obchodzić. Myślę, że to fajne takie czytadełko.
Gazetę będzie można kupić na rewalskich ulicach już w najbliższy weekend.